66% dzieci w wieku od 11 do 17 roku życia doświadcza przemocy rówieśniczej według danych przedstawionych nam przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę w zeszłym roku. Ale w zasadzie czym jest bullying i jak mu przeciwdziałać? Ta obco brzmiąca nazwa dotyczy szeroko pojętego dręczenia dzieci, nie tylko fizycznego, takiego jak popychanie, uderzanie czy zabieranie przedmiotów, ale też bardziej wyrafinowanego psychicznego, takiego jak wyzywanie albo wręcz za pomocą cyberbullyingu fabrykowanie obraźliwych memów, nieprawdziwych postów dotyczących dziecka. W zasadzie co możemy zrobić, żeby mu przeciwdziałać? Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, że bullying to zjawisko, które dotyczy całej klasy. Nie tylko osoby, wobec której jest stosowany, ale także sprawcy i świadków. Przede wszystkim całą klasę warto otoczyć opieką psychologa, pedagoga, nie bagatelizować problemu, rozmawiać z dzieckiem i wyciągnąć konsekwencje.